To to cudeńko?
Masz, masz śliczne auto.
No, rzeczywiście, cacuszko.
Ty naprawdę myślisz, że ja go kupię? Dlatego mnie tu przywiozłeś, co? Ty to naprawdę pali, tak?
Pali, jeździ, jeździ lepiej niż wygląda.
Odpali? Ta? Kluczyki są?
Są kluczyki.
Nie no, dwieście dziewięćdziesiąt koła przebiegu to nówka, słuchaj, no.
No, patrz dokładnie.
No dwieście dziewięćdziesiąt osiem, jak patrzę dokładnie, nie?
Kilometrów czy mil? No widzisz?
Ty, no mil, to jest pół bańki.
No mil. No pół bańki i chodzi.
<laughs> Kurde. Czy chodzi, zobaczymy, poczekaj. Lekko się potknął, ale odpalił, słuchaj.
Oj, tam swoje już widział.
Ty, ale fajnie, tak, nie?
Motor jest sześć cztery sześć, to jest ta stara jednostka pancerna Mercedesa.
Mhm.
Milion kilometrów bez bólu.
No i o to chodzi, słuchaj. Ty, ale nie wierzę, nie wierzę, słuchaj.
No. Czego nie?
Pół zbiornika zatankowany, ty jesteś pewny, że go kupię, widzę. <laughs> Ale będą twarde negocjacje.
Jest paliwo, możesz jechać od razu.
Teraz odkryłeś się, odkryłeś się tutaj, że chcesz się go pozbyć, słuchaj, no jak pół zbiorniczka, słuchaj, drive.
Wcale nie. Wcale nie.
Jedziemy. Coś pięknego, coś pięknego. Dobra, obejrzyjmy teraz ważniejsze rzeczy, wiesz, pod machę.
Serce jest.
Ile ty, ile ty za niego chciałeś? Sześć?
No nie szalej, proszę cię. Do lekkich napraw, ale sprawne.
No ale podłużnice nieruszone. Widzisz, tam od spodu jest ok, dobra.
Nie. Bity jeszcze chyba nie był.
Mimo to wygląda, jakby go ktoś bił codziennie.
dwanaście i jest twój.
Nie no dobra, to teraz trochę na poważnie. dwanaście nierealne. Poczekaj, ja sobie zerknę.
Opuszczam ci, jest jakaś tam korozja, jest skrzynia do przeglądnięcia, ma trochę przejechane, rama jest zdrowa, do lekkiego przeczyszczenia i tyle.
To po mojemu osiem.
No, Grzesiu.
Ile ostatecznie? Ja mówię osiem, ty dwanaście. Spotka- spotykamy się po krakowsku w połowie, w końcu jesteśmy w Krakowie.
W sumie jesteśmy w Krakowie. Może jakoś to przeżyję.
Dyszka?
Dyszka, niech będzie.
To jesteśmy dogadani, choć zróbmy kwity i, i płacimy i lecimy.
Dobra. Okej. To ci wszystko pakuję, to będziesz potrzebował do rejestracji, dobra?
Tak.
Telefon.
Zamykam machę i lecę. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.
Grzesiek wie, że na wybrzydzanie i kopanie w oponkę wielu aut nie ma czasu. Im szybciej zacznie, tym więcej zrobi. Pierwsze dziesięć tysięcy Grzesiek wydał już dzień po rozpoczęciu pojedynku.